GYMBEAM. Dobra energia dla każdego sportu.
Basia Gołębiowska, TV Reklama, a ze mną Natalia Gryglewska, czyli zwyciężczyni konkursu Miss Polonia 2021. Dobry wieczór, cześć.
Dobry wieczór, bardzo mi miło, że możemy razem zrobić ten wywiad.
Mi również bardzo miło. Powiedz, jak nawiązałaś współpracę z Dorotą Kuźnicką? Jak to się stało?
Od jakiegoś roku obserwuję działania w mediach społecznościowych na profilu Miss Polonia i widziałam, że tutaj Dorota prężnie działa z dziewczynami. No i dostałam pewnego razu wiadomość, że Dorota chce, żebym uczestniczyła w jej pokazie. Bardzo się ucieszyłam. Bardzo chciałam już wcześniej uczestniczyć, bo dostałam zaproszenie w roli widza, natomiast nie miałam takiej możliwości dotrzeć. No i teraz tutaj jako rola modelki, to tym bardziej się ucieszyłam i zdecydowałam, że przyjadę do Bydgoszczy.
I jak ci się podobał pokaz? Co najbardziej właściwie tutaj podobało ci się na dzisiejszym evencie?
Najbardziej podobało mi się to, że te kolekcje są tworzone dla osób odważnych, dla kobiet, które są przedsiębiorcze, dla matek, dla osób, które pełnią wiele funkcji. Dla właśnie tych kobiet są te kolekcje tworzone. Bardzo mi się podobała też ta część, gdzie faktycznie kobiety wychodziły razem ze swoimi dziećmi, pokazywały wspólnie te kolekcje. To było chyba najfajniejsze w tym pokazie.
Zgadza się, ja też zauważyłam, że te pokazy cechuje taka rodzinna atmosfera bardzo.
Tak, zgadza się. Zgadza się, nie jest to, jakby powiedzieć, naciągane, sztuczne.
Dokładnie.
Bardzo tego nie lubię i to widać po prostu, jeżeli coś takie jest. Natomiast to było prawdziwe i wydaje mi się, że coraz więcej powinno być takich działań podejmowanych przez projektantów.
A czy wy rozmawiałyście już z panią Dorotą nad jakąś dłuższą współpracą, czy na razie taka próba pierwszy raz?
Pierwszy raz tak naprawdę. Dzisiaj poznałam bliżej panią Dorotę. Cudowna kobieta, odważna, bardzo miłe słowa nam mówiła przed wejściem na scenę o jej podejściu do życia, o tym, jak musimy korzystać z tego życia, że jesteśmy młode, że to jest nasz czas. I to jest mega motywujące, jeżeli tak wyglądająca kobieta, tak się prezentująca, osiągająca takie sukcesy mówi ci takie słowa.
Czyli trochę was coachowała jeszcze pani Dorota przed wyjściem.
Ja bardzo lubię właśnie coachowanie ze strony osób, które są w miejscu, gdzie ja bym chciała kiedyś dotrzeć, tak? Więc to jest naprawdę podbudowujące, to nie są suche fakty, tylko to jest poparte doświadczeniem.
Zgadza się. A powiedz proszę, bo widziałam, że ty aktualnie prowadzisz własną działalność jako dietetyk.
Mhm.
I czy ty planujesz jeszcze jakieś działania w Miss w przyszłości, czy już ten temat, ten rozdział raczej w twoim życiu jest zamknięty i teraz już tylko biznes?
Biznes. <laughs> Jak mam być szczera. Nie, no już jakby 3 lata minęły w zasadzie od zdobycia tytułu, dokładnie 3 lata, bo 8 marca zdobyłam koronę.
I to jest już historia, piękna historia, wiele mnie to nauczyło, mam dalej kontakt z organizacją, z dziewczynami. Natomiast już poszłam swoją ścieżką, realizuję się w różnych jakby tutaj dziedzinach, nie tylko w dietetyce, to jest jakby jedna działka, natomiast dążę do czegoś innego i na razie nie zdradzam co, natomiast jak najbardziej biznes.
Mhm. O, właśnie miałam zapytać, w jakich jeszcze dziedzinach, ale to nie jest do zdradzenia, tak?
To nie jest do zdradzenia, na razie jeszcze nie, o planach się nie rozmawia głośno.
Nie dowiem się.
Zobaczymy, jaki będzie efekt.
A co w twoim życiu zmieniło właśnie zdobycie tytułu?
Na pewno zwiększyło pewność siebie. Ja byłam bardziej osobą taką nieśmiałą i to chyba wiele dziewczyn powtarza gdzieś tam w wywiadach, że przed konkursem były bardzo zamknięte w sobie, nieśmiałe, mało jakby rozmawiały przed kamerą, natomiast po konkursie jednak to się wszystko zmieniło. Jakby jest to naturalne, przyszło to naturalnie. Nowe kontakty, nowe znajomości, które faktycznie po czasie widać, że przyniosły jakieś efekty.
No właśnie, czy konkurs otworzył ci na przykład możliwości w modelingu? Bo widziałam, że też działasz, ale nie wiem, czy jest to związane z konkursem, czy i tak działałaś, i tak.
Tak, jest. Nie. To znaczy po części pewne propozycje były związane z konkursem, natomiast ja wcześniej działałam w modelingu i to było już wcześniej w moim życiu.
Mhm.
Teraz to traktuję jak taki tak zwany side hustle, czyli poboczny jakiś tam wątek. Jeżeli trafi się coś fajnego, co mnie zainteresuje, to jakby pójdę w to. Natomiast no, nie biorę wszystkiego, jakby mam inne priorytety teraz.
Mhm. A właśnie dlaczego już nie konkursy? Może tak.
Chyba jest taki wiek, <laughs> przychodzi taki wiek w życiu kobiety, to już ten wiek, że trzeba się skupić trochę na innych rzeczach, jakby żeby budować sobie życie, które jest po konkursach, żeby postawić na siebie wreszcie i realizować siebie jako kobietę.
To już ten wiek? Mhm.
Jakby konkursy to jest piękna przygoda, ale to jest tylko przygoda na pewien okres czasu i uważam, że kobiety nie powinny tego traktować jako swoją taką przyszłość.
Mhm.
Nie chcę się tutaj źle wypowiedzieć, natomiast powinny mieć coś innego, w czym się mogą realizować.
Mhm.
To jest bardzo ważne.
I ty czujesz się najbardziej spełniona właśnie w biznesie, czy... Bo tak, miss, modeling, biznes.
To jest jedna działka, tak?
W czym się czujesz najbardziej spełniona?
Biznes. Chciałabym jak najbardziej te biznesowe rzeczy tutaj.
Bizneswoman.
Tak, bizneswoman, ja siebie tak widzę w niedalekiej przyszłości.
Jasne, no to powodzenia ci życzę w biznesie i dziękuję za wywiad.
Bardzo dziękuję.